Jakim kurwa cudem może mieć tych odblokowanych? Oj, tu masz skrzyneczkę. Kurwa, Sten? A, Sten, dobra. A to Stena to przygarnę. I zapierdalasz, tam masz send information about what happened here to H Q. A, no. I trzeba iść po prostu przed siebie. Nawet niekoniecznie ich wszystkich zabijać, tylko byle żeby nas, nasza czwórka tam dotarła. Kurwa, to chyba jest chyba w środku tej jaskini. To są moje, to są moje. Na mapę musisz patrzeć, tam masz takie radio. A i ten stan jest fajny w sumie. O, co to jest? A, Sten znowu. Tu jest Sten, jakby ktoś chciał. Jakby komuś się M P czterdzieści znudziło. A, też Sten. Dobra. Gdzie jest ten taki do plantowania? O kurwa, to jest tu na tej mapie. I jak najczęściej się leczcie. A, dobra, już ktoś. Bo tu te apteczki i ta amunicja leży wszędzie. Obok amunicji są zawsze apteczki. I nie możemy teraz zombie pozwolić do, dobiec do tego.
Kurna, gdzie amunicja jest?
Tutaj, tutaj. Przy, na mapie, na mapie patrz. Obok apteczek jest amunicja zawsze.
Aha, tam, dobra.
Tu gdzie ja się stoję. Mniej więcej.
Jakieś punkty są, czy o co chodzi? Jak się zdobywa lepsze bronie?
Nie, na razie nie możesz. Musisz odblokowywać za misję.
Aha.
Na razie tych misji jeszcze nie ma. Plecy!
O kurwa. Ja muszę się uleczyć, bo to słabo.
No lecz się, lecz się.
A te apteczki czy... Amu... Czekaj, apteczki to jest za darmo, czy to...
Tak, za darmo. Bierz, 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 bierz. Ile możesz tylko.
Aha, ja myślę, że za to się płaci, kurwa, ty.
Dopiero jak padniesz, to tam chyba masz ograniczone. Czy tam trzymasz? Czekaj, chyba zaraz cię podniosę.
E, ty na razie ich nie używaj, ty na razie ich nie używaj. Bo lep lepiej jest ten...
Ja podnoszę go.
Na razie niech nie odpala. Trzeba się uzupełnić tutaj. Ni- Nikt z nas kurwa nie ma ani inżyniera, ani medyka, to to jest problem. Ale powinniśmy dać radę. Dobra. Te zielone napierdalajcie przede wszystkim, bo to są granaty z fosforem ogólnie.
Granaty z fosforem, nieźle.
No, no zobacz jak kurwa...
Ale to jeszcze z tamtego zombie pamiętam, że one wybuchały.
O Jezu, sam się zajebałem granatem.
O kurwa, ale za mną orszak idzie, ja pierdolę.
O to nawalaj, bo one aż takie szybkie nie są.
Dobry wieczór.
O, siema.
Tyły, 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 kurwo!
O Jezus, to będzie miał akurat. Dobra. E, to chyba jest spadów broń jakaś. O Jezus, Grease Gun, serio.
Ty, znowu to samo dostałem.
Właśnie ja już wolę P P D od tego...
Nieźle. Siema, Wiciu.
Ten.
Gramy na razie.
Hej, hej. Wiem, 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 to ja sobie ja odblokowałem nowego gościa, więc muszę go wrzucić do line-upu, więc zobaczę, co on robi i wtedy do was dołączę.
Spoko.
Yy, nie, niemiaszka dostałem.
O, Niemiec to jest chyba inżynier.
Yy, tak, jest niżej. A ty, aha, to jest... <gasps> Ty, ej, ty możesz tu swoich żołnierzy wstawić.
No,
Do, nie, te składy są fajne. Nie wiem, kto płakał, że one są kiepskie. One są fajne moim zdaniem, one są spoko. Tylko musisz swoich żołnierzy wstawić. Jest spoko.
no tak.
I ten żołnierz sam z siebie ma... Dobra, kurwa, chyba tą przepustkę jednak będę kupował. Kurwa, jednak kupuję tą przepustkę.
Ja też chyba ją kupię, ale nie teraz.
Mm.
Zobaczę jeszcze.
Z drugiej strony, nie no, im szybciej ją kupisz, każdego dnia możesz dwie misje robić wtedy.
Dobra, a i co teraz robimy?
Więcej misji, więc im, im szybciej, tym lepiej.
A, ty w sumie.
Boli, ale chyba kupię, bo to jest imo jest warte naprawdę zabiegu. Jest mega fajny event moim zdaniem.
No tak, to akurat, ale tu musimy wrzucić gran grana granaty do dziur tych takich.
No evencik jest fajny.
Granaty do dziur, za każdym razem. Tylko, tylko tam chyba Japoniec ma e, bazukę i on może z bazuki tam to rozpierdalać. Ale musimy granatami jak biedaki jebany.
Mm, tak, Japoniec jest, Japoniec jest kiepski.
Znaczy nie, on ma vitality.
A mogę wymieniać temu Niemcowi broń? Tak! Ja mogę z nim na Moskwę pójść. A ciuszek też mogę zmieniać? Też. A mordy mu nie zmienię. O. O, a nie, nie, rękawiczek też nie może założyć. Szkoda.
Tam chyba nawet możesz mu dać M G T jakąś.
Bo możesz mu dać dowolną rzecz.
O kurwa, ja pierdolę.
Jakby on... Ej, ten typ... Ej, on może biegać z M G T-ami, półautomatami i strzelbami.
Dobra, ja sobie ściszę na chwilę bro, yy, grę, bo mam za głośno. Poczekajcie.
No żeby cię nie zajebali. Bo oni sobie... O kurwa!
O, spierdalaj!
Fosfor, fosfor, fosfor!
Jest jakaś apteczka.
Ja. Gdzie?
Apteczki jakieś właśnie.
Z tyłu tu są, z tyłu tu są.
Aha, dobra.
Kurwa, kupiłem już tą przepustkę.
No ja chyba też kupię.
No jestem upośledzony.
Nawet zaraz. A co żeś zrobił? Tak, granatem do dziury. A właśnie, granat zużyję, wtedy pójdę po apteczkę. Eee.
O kurwa, ale ich tu dużo.
A, kurwa, zjebałem, powinien wczoraj. A dobra, Steel.
Ała, przyjebał mi. Dobra, jedę po apteczkę i po granat. A tu jest już apteczka i granat.
Ja mam granat jeden.
Tu jest apteczka i granat.
I tu mam rzucić, gdzie, gdzie mam rzucić tego granat?
Do dziury tej takiej świecącej.
Tej?
Do dziury świecącej, na pewno znajdziesz. Świeci się jak pojebana, naprawdę. Na mapie też masz. Takie do, do, z ikonkami przeciwpancernych. <laughs> Tak może.
No shit, Sherlock.
Kurwa, dobra, słowo. Ja pierdolę.
Jeszcze dwa zostały. Trzeba się odnowić. A, jeszcze jedno to. Ty masz, Mateo, granat?
Masz granat? Mateo!
Teraz z nami nie ma.
Sorry, mam, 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 mam granat, mam, kurwa.
No rzuć tam do tej dziury.
Dobra, dobra, jednego.
Do środka po prostu. No i elegancko.
Jebłem.
I teraz tam trzeba iść do przodu. Tu gdzie dwójki. Dobra, to będzie ostat-, następna od, od, od nowa.
Mm.
Ej, no kurwo, leczę się, zostaw mnie.
Dobra, ammo full.
Poczekaj, się leczę.
Właśnie widzę, że masz mało życia. Ale ogólnie one spadają na hita w łeb z każdego P M-u właściwie.
To dobrze, bo by było słabo jakby... Ale już się domyślam.
Jakby nie spadały.
Ale, <laughs> no wiem właśnie, ale domyślam się, co jest na trudnym. Ciężko jest już tutaj, tak.
Chłopie, na trudnym to masz jedną strzykawkę do podniesienia siebie samemu. Musisz, e, organizować team, żebyś sam się nie podnosił, tylko żeby team ci pomagał.
No.
Bo ty masz og-, ograniczoną, na, na tym trybie masz trzy razy możesz sam siebie podnieść.
Aha.
Tak to musisz, muszą ci inni pomóc. Oho, teraz będą takie ciekawe osobistości. Więc się uzbrójcie.
Tak, to...
O, idzie jakiś skurwysyn. Szukajcie takiego dużego.
Dużego?
No, on szybki jest nawet. Dobra, znalazłem taki niebieski.
O, rzeczywiście.
O kurwa, ała.
O, wow, ty. Bo, o.
O, ten jest większy. Znalazłem jeszcze większego.
Poczekajcie, bo mam mało H P.
Granatami ich spróbujcie.
Ja idę po apteczkę, bo...
W łe-, w łeb celujcie całą serią.
O kurwa, idzie za mną, wypierdalaj ode mnie.
Za mną idzie, spokojnie, nie martw się.
Ale za mną też idzie niebieski.
Został jed... A. Niebieski został, mi zostało sześć amunicji, kurwa. Czekaj, może mi się uda cię podnieść.
dwanaście, dobra, to czekaj, napierdalam. Rozjebany, rozjebany.
Wiem, wiem, wiem. Dobra, jest, udało się.
Ja amunicję muszę.
Też muszę, mam dosłownie do zera wyjebałem. Dobra, udało się. Brawo, użytkownicy.
To jak jesteście pod totemem, wyślijcie mi zapkę. Chętnie bym...
Nie no, nie, że całość, na razie tą, tą falę.
A, okej, okej.
Bo u nas nikt nie ma niczego dosłownie. I jakiegoś, jakiegoś randoma nam jednego dobra, jakiegoś Petera Pucela, który też nic nie ma.
Mm, ja mam y, niemiaszkę i mam nie Amerykanina.
Ja dole, ja.
Ja po tej chyba też, jeżeli wygramy tą, to ja też będę miał cokolwiek.
Nice, nice. Jezu, a ten Amerykanin i niemiaszek mają mega chujowe perki.
Na pewno będę miał lepsze niż ten podstawowy. Po nogach skurwysyna. Czuję się jak w Mandżurii, kurwa. Jeszcze ten pacyficzna mapa.
O kurwa, za mną idą, ja pierdolę. Ja amunicji nie mam. Gdzie jest?
Tu gdzieś chyba jest, czekaj. O, jest.
Gdzie jest?
Nie, to jest apteczka.
Jest apteczka, gdzie jest amunicja? O, tam jest.
O, tu jest. Dalej, dalej, dalej. O kurwa, coś się uruchomiło. Ty, to, to jest chyba boss, to jest chyba już boss.
Dawa- Dawajcie na górę. No, faktycznie.
A nie, teraz na razie chyba będzie for... O kurwa! Chłopaki, mamy przejebane!
Ja. Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Horda, o kurwa.
Ale rzecz.
Ja pierdolę, spierdalaj! Ej, wyjebało mnie.
To się podnoś! Teraz to jest... Czekaj, ryba, ja cię chyba podniosę zaraz.
Nie, ja, ja.
Ja już tutaj się uleczę i wracam do was.
To ich będzie kurwa.
Nie, mnie, wy- mnie, mnie ta bomba wywaliła totalnie. Bo ja chyba, ja, bo ja chyba w bombę strzeliłem.
No bo e, ta zielona taka.
No ja w bombę strzeliłem jakąś potężną i wyjebało.
No to zielona, ta zielona to jest ogólnie fosfor, to jakbyś wbiegł w fosfor. No tu nawet jest ślad po skurwysynie. Ale granatów używajcie, bo ogólnie granaty tu są właściwie nieskończone. Rzucam na środek granat.
Kurwa leżę, bo
Ała, o ty, ja, jak mi przyjebał. Ile, ile ich wyjebałem? jedenastu granatem. Wyjebani są? O kurwa. A dobra, ale nie jest ich aż tylu.
Miałem kasę na jeszcze jedną skrzynkę. Na tu chuj.
Dobra, Meteo żyje. No nie ma lekko, ale mam, mamy, mamy dobry skład ogólnie, ten typ trzeci ogarnia.
ja jakoś żyję jeszcze.
Znaczy czwarty.
Ja mam jeszcze, ja mam jeszcze kurna jeden ten, mogę się jeden jeszcze raz tak sam uleczyć, ale to słabo dosyć.
Spoko, spoko. Dobra, następna za piętnaście sekund.
Daleko jesteście do końca, bo ja sobie do kibelka skoczył.
To jest os-, to jest osta-, idź, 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 idź do kibelka. trzy, dwa, jeden. Co to kurwa jest? Aha, boss chyba. Skąd? Stamtąd gdzie ty ryba, czy skąd?
A on jeden jest?
Jeden, jeden.
To dobrze, tam to było najgorsze.
Co jest kurwa? Ty, on zieje ogniem, pierdolony smok wawelski. Dobra, ale to nie jest ten najtrudniejszy. Najtrudniejszy to jest taki co laserem. On dookoła siebie pierdoli takim laserem.
Fuck. Ten las jest popierdolony.
No. Ty, on kurwa nic nie robi praktycznie. O, dobra.
Ty no, rzeczywiście, jaki, jakiś upośledzony jest.
Ale może jak się do mnie zbliży, to mi cokolwiek zrobi. Ciekawe.
Kurna, amunicji nie mam.
Chyba się wkurwił. Dobra, idę po ammo. E, dobra, to nie jest łatwe.
<laughs> O kurwa, <laughs> ja tak dalej.
Y!
Ała. Ty, on mnie na...
Ale ci zajebał.
Na strzała mnie kurwa zajebał. Weź ktoś podnieś.
No co?
Ja myślę, że przeżyje jeden strzał.
Spalił mnie, kurwa! Weź ktoś podnieś.
O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa. Spoko, spoko, spoko. Byle żeby przeżyć. Żeby jeden przeżył, to jest najważniejsze.
Dobra, to ja mam siebie sam podnieść, czy...
Nie, nie. Bo ja nie wiem, jak wygląda z tymi strzykawkami, czy to masz e, wszystkie e, na całe ogólnie. No czy to jest zasób zużywalny, czy to jest na bitwę po prostu.
Nie wiem.
Gdzie on kurwa jest? Yy, ała, palę się. Kurwa nie! Nie! <laughs> Jebana dziwka.
Podnieś go.
A dzięki, dzięki. Dobra, jeszcze apteczka.
No kurwa, ty, on obok siebie też strzela. Ja myślałem, że tylko na wprost.
Tak, tak.
Jebany. On uczy się, pojebany jest jakiś.
Uczenie maszynowe.
O, dobra.
Dobra, siadło. Ja pi- A, musimy spierdalać. Ty, w jakichś tych kurwa samochodzikach chyba teraz będziemy. Dobra, tutaj chyba teraz trzeba będzie po prostu przed siebie biec.
To słowa broń jest trochę, ale no.
No tak, no ja też mam P P D jakiś śmierdzący.
Może to...
Tak, później będzie, ja widziałem jak, czekaj, kto to był? E, Puloczek chyba biegał z F G czterdzieści dwa dwa, więc wiesz.
O, polucz.
Co tak zadarło pizdę? Dobra, trzeba uciekać. Gdzie są te... O kurwa, te samochodziki są tam dopiero.
O, pierdolę mi!
Te jakie ze śmigłami, skurwysyny.
Ja pierdolę ze śmigłami! Zabiją mnie, kurwy.
Czekaj. Udało się.
Ja pierdolę, dzięki.
Po prostu ładuj i się odwracaj co jakiś czas. Ten jak spierdala <laughs> przed nami. Jeszcze go zajebią. Co to było?
Czekaj, mało amunicji mam.
Tu jest, zaraz będzie skrzynka poza tymi okopami.
Za tobą! Dobra. O kurwy.
Tego zielonego jebnij.
A, zielonego trzeba.
Ja amunicji nie mam. Dobra, wyjebało go tam trochę. Kurwa, amunicji nie mam.
E, gdzieś tu było... O, właśnie, tu zaraz będzie skrzynka. O, jest, tu jest amunicja i wszystko. Y!
O kurwa, dobra, spierdalam stąd, bo tutaj...
Ty kurwa, faktycznie.
Co?
Tak jest czas, trzeba spierdalać. No nie wiedziałem.
Ja też nie wiedziałem, co spierdalam teraz szybko.
Tak, tak, chodź za mną tu.
Nie, nie, to, to klikasz i od razu teleportuje cię pojazd. Wsiadasz do środka i musisz po prostu siedzieć w środku.
Aha.
Jest, ja pierdolę.
No to musicie zapchać.
No ciekawe, powiem wam. Ciekawe.
A ty teraz tak jest, no sorry, Wiciu, bierzemy tego randoma.
O ty kurwo
<laughs>
No, to jednak random.
zarobiała.